Achtung, Achtung! Im Gebäude herrscht Gefahr. Wir bitten Sie, das Gebäude sofort durch den Notausgang zu verlassen. Wir bitten.
Jest 4:30. W hotelu, w jakim spałem, ktoś odjebał alarm pożarowy. Dzień się zaczyna.
I wanna taste the pain,
Harnaś, energia i moc. Bardzo by się przydało, bo jakiś kretyn dzisiaj w hotelu odpalił alarm przeciwpożarowy o 4:30. Moja moc jest mniejsza niż tego harnasia, ale Lona jest niezła. 12,6 dzisiaj zrobione i nowa prędkość na mecie, dokładnie 174 km na godzinę. Ale tam naprawdę są fajne auta. Ja idę, wyjdziecie. Krótki materiał, bo nie mam siły.
Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication.
Ciebie nie nagrałem. Powiedz mi, jaki masz najlepszy czas i dlaczego teraz siedzisz i opierasz się o tego kampera.
Mój najlepszy czas dzisiaj to jest 20 sekund.
A nie dzisiaj?
<laughs> A nie dzisiaj 10,4.
Co popsułeś?
Tym razem się okręcił wał. Postaramy się to ogarnąć na następne zawody, żeby był jeszcze twardszy. No, nabierzemy tym razem wałów więcej. Półosiek nabraliśmy, flansz nabraliśmy, ale wału nie mamy, bo nie wiedzieliśmy, że wał. Byłem bardziej przekonany, że dyfer nam się rozerwie na pół, mamy na zapas, a tu tym razem wał się ukręcił. Pierwszy raz, to znaczy, że jest dobrze.
Pobijcie mu brawa dla otuchy. Najszybszy diesel w Polsce. Skończył dzisiaj swoją przygodę.
W momencie, jak rozmawiałem z jednym zawodnikiem, dlaczego nie jeździ, który jeździ w klasie diesel, bo ujebał auto, to drugi zawodnik w tym samym momencie ujebał auto.
Santa piła, samochód ci ubiła.
Nie wchodzi. Znalazłem pana Newtona, który nie lubi występować przed kamerą.
Witam. Dla ciebie specjalnie.
Dziękuję bardzo. Pochwal się, co ostatnio zrobiłeś, bo Newton tuninguje Hondy.
Wiesz co, no tydzień temu byliśmy na Santa Pod i udało się do Andrzeja Majchrzyka poskładać na ostatnią chwilę silnik. Z wolnossącego 2.4 zrobiliśmy 430 koni. Po kilku testach tam na torze, dwóch czy trzech przejazdach testów nastaw, udało się pojechać 9,62. Na krótką chwilę, około godziny, było rekordem Europy. Później pobił nas zawodnik z Anglii, ale finalnie na koniec stanęli we dwóch w parze. I auto pojechało 9,5. Jak na przednio-napędowy, pedalski samochód wolnossący, to chyba dobry wynik.
<laughs> Znajdźmy jakieś auta, które tutaj robią dziewiątki. Nie ten. Nie, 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 nie. No na pewno nie te.
Ale przednio-napędowych to tutaj jest chyba tylko kilka i to chyba diesla.
Dla perspektywy 9 sekund, 9,5 to jest absurdalny wynik na jakiekolwiek auto, a na przednie, bez turbo to już w ogóle jest nierealne.
9,5. Na ośkę przednią.
Czyli możesz powiedzieć, że na dzień dzisiejszy ty wystroiłeś auto, które ma rekord Europy.
Dokładnie tak.
No to gratulować. Chyba się Golf popsuł.
Co się stanęło? Ma ktoś opaskę?
Co zrobiłeś?
Jakąś taką mocniejszą? To chodź, ci pokażę.
No to dawaj. Pokaż, co się stało, że się tak zgubiłeś.
Jest skręcona. Ona tu nie jest skręcona, bo włożyłem wąsy, żeby dojechać, nie? Odtłuszczacz by się przydał, bo chyba coś tam troszkę tłusta ta opaska jest i się wyślizguje. Znaczy się nie opaska, a ten silikon, co nie? Jacuś, spokojnie, pomału, to nie są wyścigi na czas. Kto pierwszy dojedzie do bramy? W sumie tak, Jacek jeszcze dzisiaj nic nie kręcił. To ci nic nie da w tym momencie, przepraszam ja ciebie, ja. Nie, żebym się mądrował.
Ale co?
Znalazłem kaktusa, legendarnego zawodnika polskiego drag racingu. Jak dzisiaj?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze dzisiaj. Nie wiem, czy po 23 to będzie leciało, ale chyba mogę powiedzieć, że zajebiście. Nowy rekord personalny, także jestem zadowolony.
Ile masz?
Było 9,65 Niemcy w Zerbst w zeszłym roku, dzisiaj zrobiłem 9,5.
9,5.
9,5. To nie jest jeszcze koniec możliwości, nie jest ustawiona moc, <clears throat> powiedzmy jeszcze maksymalnie.
To ja pamiętam, że kiedyś pomiędzy nami było dokładnie 3 sekundy. Tyle, że ty teraz masz 9,5, a ja mam 12,5.
Czyli zgadza się, cały czas 3 sekundy.
No tak. <laughs> No.
Czyli progres jest taki sam. Progres jest taki sam, tylko czasy trochę niższe.
Pochwal się, ile tutaj jest obecnie pod maską?
Ciężko powiedzieć. Samochód nam wygenerował 920 koni i 1200 Nm. To było gdzieś na jakimś doładowaniu 0,6, 0,7. Nie ma odwagi hamować na kołach, więc będziemy się starali gdzieś pojechać na hamownię taką na piasty. Wtedy zobaczymy, wtedy będzie można trochę więcej ustawić, dostroić go. Jest nowa turbina, będziemy tą turbinę zakładali, jest dość duża, więc no
Dobra, ale zacznij od tego, że to jest 350, ale tutaj VQ35 od dawna nie ma.
nie tak od dawna, od zeszłego roku tak naprawdę jest w tej chwili 6-litrowy LS, 6 litrów w nominale, jeszcze tam powiedzmy ma trochę możliwości, żeby go rozwiercić. Na razie zostajemy na tych 6 litrach, bardzo ładnie ten silnik w tej chwili chodzi.
Jak stoisz w klasyfikacji obecnie?
Nie no, normalnie, no na pierwszym miejscu.
<laughs> I przepraszam, ale na tym kończymy. Ja dziękuję.
Doing, and my heart's black and Blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.